Cześć, ja dzisiaj znajduję się w bardzo nietypowym miejscu jak na ten kanał. Nie jestem na żadnym polu, ani na żadnej naszej plantacji w gospodarstwie, o której chciałbym mówić. Dzisiaj znajduję się w zbiorniku wodnym. To jest staw, który jest symbolem tego, o czym chciałbym właśnie dzisiaj powiedzieć. A tym tematem jest susza, która dotyka zachodnią Wielkopolskę. I właśnie na tym obrazie, który teraz pokazuję, widać tak jak nigdzie, jak wygląda właśnie teraz ta sytuacja. Chciałbym może zacząć od opadów. Od sumy opadów w tym roku. Co mogę powiedzieć? No to jest suma tych opadów może nie jest wcale taka zła, ale rozkład tych opadów i to, że najbardziej deszczowymi miesiącami było odpowiednio luty, czerwiec i styczeń, no jest już złą informacją dla rolnictwa, ponieważ to właśnie te miesiące jak maj, czerwiec, lipiec, one powinny być najbardziej deszczowe, no a my tak naprawdę musieliśmy się cieszyć z tego, co napadało nam właśnie w zimę, w styczniu, w lutym, a kiedy ruszyła już ta właściwa wegetacja wiosenna od marca, tak suma opadów, ilość opadów się zmniejszyła. I właśnie tak wyglądają teraz zbiorniki wodne w naszym regionie. Zupełnie, zupełnie wyschnięte, a jak widać tutaj woda była. Ja sobie tego nie wymyśliłem, po innych drzewach też to widać, że tutaj woda sięgała wyżej, a ta sytuacja teraz tak bardzo się zmieniła. Możecie napisać, jak to wygląda w waszym regionie i jakie właśnie skutki suszy odczuwacie, jak to wpłynęło na plony z ubiegłego roku i jak wpływa na rozwój roślin w tym roku. Jeszcze zrobię cięcie i pokażę wam jedną rzecz. To jest kołek, który wbiłem w dno tego stawu. Niemalże w dno, tam do tej wody nie udałoby mi się dostać. Zresztą tutaj jest też taka skala, bo właśnie po to on jest, żeby gdzieś tam monitorować sobie poziom wody w tym stawie. On jest zabezpieczony od dołu, żeby nie wpadał głębiej. I tutaj będę po prostu co może jakiś czas, czy po zimie, nagram też film, gdzie pokażę, jak to teraz wygląda, czy tej wody chociaż przez zimę przybyło. Jak na razie mamy już, można powiedzieć, za chwilę połowę jesieni, końcówkę października, a tej wody wciąż tutaj ubywa. Ta woda, którą widać na powierzchni, stanowi coraz, coraz mniejszą powierzchnię i za chwilę po prostu zostanie tylko takie bagno na środku. Jeśli oczywiście nie zacznie padać więcej deszczu.